Witam serdecznie, moim gościem Ireneusz Gryboś, Mariposa Med-Spa.
Witam serdecznie.
Irek, kapitalne spotkanie całego zespołu Ibisu, całego zespołu Mariposy, ale to, co ty dzisiaj zrobiłeś indywidualnie dla Mariposy, strzelając 5 goli, gdzie wynik dzisiaj drużynowy był 5-5, to naprawdę wielkie czapki z głów. Irek, ta lewa twoja noga, tak jak wszyscy mówią, największy postrach Mariposy, to właśnie twoja lewa noga. Dzisiaj piękne okienko, piękne gole. Zostaje ta gra, prawda?
Tak. No od początku tutaj podsumuję, że bardzo dobra rywalizacja obydwu drużyn. My byliśmy dość mocno przetrzebieni kontuzjami, dlatego czapki z głów dla chłopaków. Wykrzesaliśmy z siebie to, co mogliśmy. Wyrównaliśmy w ostatniej, ostatniej minucie, także to są piękne uroki tego sportu. Jeśli chodzi o moją lewą nogę, no tak, no całe życie grałem i trenowałem tą lewą nogę, więc można powiedzieć, że to zostało. Siły, no ja tak rzetelnie powiem, że jest 60-70%, także szkoda, że ci młodsi nie widzieli mojej lewej nogi z 10 lat temu.
Ja miałem okazję kilka razy widzieć, także miałem to szczęście. Irek, dzisiaj właśnie wracacie z zaświatu, można powiedzieć, z 4-5 na 5-5. Kapitalną zmianą ściągliście bramkarza, fajnie to rozegraliście. Ten element właśnie, był ćwiczony, czy po prostu to na farcie? Na farcie raczej nie, ale ćwiczycie takie elementy?
Nie, nie, to my szczerze przyznam się, że dopiero w tamtej kolejce to chłopaków zapamiętałem, jak mają na imię, a gdzie dopiero <laughs> ćwiczyć jakieś rozwiązania. No super zmiana, rozegraliśmy to, można powiedzieć, jak gdybyśmy to trenowali, ale wyszła to ta intuicja piłkarska i zrobiliśmy wszystko tak, jak to powinno być.
Co powiesz w kilku zdaniach o Ibisie?
Ciężki przeciwnik, ciężki, waleczny. No to są uroki tego sportu, bo tak jak mówię, starsi zawodnicy, gdyby prowadzili 5-3, 2 minuty do końca, to by w życiu tego meczu nie dali sobie wyrwać. Oni chcieli tam troszeczkę chyba więcej sobie postrzelać. No, spotkała ich kara. Natomiast mówię, piłka nożna jest taka, że raz odbiera, raz daje. My też w końcówce 3 mecze temu straciliśmy bramkę, także teraz nam fortuna oddała. Także dzisiaj nam sprzyjało szczęście, pewnie Ibisowi w innej kolejce będzie.
Super, dziękuję za wywiad.
Dzięki serdeczne.